Dzień dobry, środa szesnastego listopada, minęła godzina czternasta. Maria Zwierzyńska, zapraszam do studia Lotto. Jedna z ostatnich wygranych w Multi Multi padła w Warszawie. Szczęśliwy gracz wytypował osiem liczb z ośmiu, pomnożył stawkę gry razy trzy i zagrał z plusem. Dzięki temu jego wygrana wyniosła trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Bo w Multi Multi wysokość wygranej zależy od decyzji gracza. Czy typować mniej, czy więcej liczb, czy mnożyć stawkę gry i czy grać z plusem. Odpowiedzi na te pytania zostawię już Państwu, a teraz przejdźmy do losowań. Dziś rozpoczęła się kolejna promocja w Multi Multi. Tym razem typując osiem liczb można wygrać o pięćdziesiąt procent więcej. Akcja potrwa tylko do soboty. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Następuje zwolnienie blokady. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: czterdzieści jeden, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt cztery, dwa, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, piętnaście, trzydzieści trzy, trzy, siedemnaście, pięćdziesiąt osiem i liczba szesnaście. Liczba szesnaście jest plusem. W Lotto w szybki sposób można zostać lotto milionerem. Już jutro będzie można wygrać nawet szesnaście milionów złotych. Warto do zakładu Lotto dopłacić złotówkę i zagrać o milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia. W kaskadzie kupuje się losy z dwoma niepowtarzalnymi zestawami dwunastu liczb. Wygrana w tej loterii może wynieść nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kaskadę losujemy dwa razy dziennie przez siedem dni w tygodniu. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia jeden, dziesięć, jedenaście, pięć, cztery, siedem, szesnaście, trzy, dwadzieścia dwa, osiem, dwanaście, sześć. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot padła w Polsce wygrana czwartego stopnia w wysokości dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt dwa złote. Serdecznie gratuluję. Kolejne losowanie już w piątek i teraz będzie można zdobyć sto dwadzieścia milionów złotych. W Eurojackpot gra się bardzo prosto, typuje się pięć liczb z pięćdziesięciu i dwie liczby z dwunastu. Liczby można typować samodzielnie lub grać na chybił trafił. Zapraszam do gry w punktach Lotto i na lotto kropka p l. Z kolei w punktach Lotto można znaleźć zdrapki. Od jutra w sprzedaży będzie nowa edycja zdrapki Owocowa Eksplozja. Do zdobycia są dwadzieścia cztery główne wygrane po trzydzieści tysięcy złotych i wygrane niższych stopni, na przykład dwieście sześćdziesiąt cztery po dziewięćset złotych. Ogólna pula przeznaczona na wygrane to ponad dziewiętnaście milionów siedemset tysięcy złotych. Informacje o tej, jak i innych zdrapkach na stronie lotto kropka p l. Przed nami jeszcze wynik losowania Super Szans, ale zanim do tego przejdę, przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach. Multi, multi i kaskady. W multi, multi losowaliśmy dwadzieścia liczb, oto one. czterdzieści jeden, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt cztery, dwa, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, piętnaście, trzydzieści trzy, trzy, siedemnaście, pięćdziesiąt osiem i liczba szesnaście, która jest plusem. Kaskada to loteria, w której o wygranej decyduje dwanaście liczb. Dzięki nim można wygrać nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Oto wylosowane dzisiaj liczby. dwadzieścia jeden, dziesięć, jedenaście, pięć, cztery, siedem, szesnaście, trzy, dwadzieścia dwa, osiem, dwanaście, sześć.
Siedmiocyfrowy numer Super Szans znajdą Państwo na wszystkich kuponach Lotto, Mini Lotto, Kaskady, Multi Multi i Ekstra Pensji. Aktywacja tego numeru kosztuje tylko dwa złote, ale za to do wygrania mogą być aż dwa miliony złotych. A oto numer Super Szansy. trzy, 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 jeden, dwa, siedem, osiem. Zwycięzcom gratuluję. I na koniec mam ważny komunikat. Wieczorne losowanie Super Szansy dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie ostatnim losowaniem tej gry. Po tym terminie losowania Super Szansy nie będą organizowane, a sprzedaż zakładów nie będzie prowadzona. Zakłady można zawierać do dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do godziny dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Dziękuję za wspólne popołudnie i zapraszam na wieczorne losowanie o godzinie dwudziestej drugiej w T V P trzy, które również poprowadzę. Miłego dnia i do zobaczenia.
Jako chłopiec marzyłem o takim boisku.
A my, żeby na takim kibicować.
Wy też możecie spełniać swoje marzenia. Rozwijać się, przeżywać emocje, stworzyć u siebie coś wyjątkowego. Grajcie w Lotto i głosujcie na obiekty sportowe i kulturalne w waszej okolicy. Totalizator sportowy. Wygrywamy, zaczyna się od wy.